Rita z trudem doszła do tego, co miała w swoich czterdziestu dwóch latach. Po szkole zaczęły się dla niej prawdziwe próby. Studiowała na uniwersytecie i jednocześnie opiekowała się chorą matką. Żyli z emerytury matki, dziewczyna nie mogła łączyć pracy i nauki. Ponieważ matka leżała, nie było nikogo innego, kto mógłby się nią zająć. Potem matka odeszła i Rita została zupełnie bez pieniędzy. Musiała pilnie znaleźć pracę. Dostała się do banku, a tam kontakt z klientami, czyli trzeba się uśmiechać i udawać, że wszystko jest w porządku. Niemal odleciała z tego powodu, ale dała radę. Potem poznała Miszę. Też wszystko szło niegładko. Przyjechał w delegację i między nimi zrodziła się wzajemna sympatia. Prawie rok rozmawiali przez telefon, pisali do siebie, w końcu zdecydowali się zamieszkać razem. Były różnice zdań, kto do kogo się przeprowadzi. Każde z nich dużo znaczyła swoją pracą. I w momencie, gdy Rita zdecydowała się poświęcić, Miszę zwolniono. Wszystko rozwiązało się samo, ale ile to kosztowało nerwów. Ukochany przyjechał do jej miasta i zdecydował się tam osiedlić. Planowali ślub, ale on nie chciał mieszkać u żony. To nie po męsku, będzie utrzymankiem. Dlatego Misza sprzedał mieszkanie w swoim mieście i kupił tutaj. Nalegał, że będą mieszkać u niego. Rita miała kawalerkę, a Misza kupił trzypokojowe. Okazało się, że rodzice dali mu swoje oszczędności jako prezent ślubny. On już wszystkim powiedział, że niedługo się ożeni. Nie bez powodu zmienia miejsce zamieszkania. I Rita zgodziła się mieszkać u niego. Jej kawalerkę postanowiono wynająć, wkrótce młodzi wzięli ślub. Koleżanki Rity już słyszały o Michale. Nie mogły się doczekać, by go zobaczyć. I chłopak ich nie zawiódł. Zazdrościły, że Rita znalazła takiego przystojniaka. Ale po ślubie romantyka się skończyła i zaczęło się codzienne życie. Przyzwyczajali się do siebie, urządzali się w nowym miejscu. I praktycznie od razu Rita zaszła w ciążę. Nie planowali tego, ale przyjęli tę wiadomość z entuzjazmem. W czasie, gdy żona poszła na urlop macierzyński, mąż już znalazł dobrą pracę i rodzina nie ubożała. Zasiłek macierzyński plus jego pensja pozwalały rodzinie na zaspokojenie podstawowych potrzeb. Tylko na duże zakupy brakowało. I przeszkadzało im, że w mieszkaniu nie ma porządnego remontu i meble są stare. Postanowili sprzedać mieszkanie żony, żeby zrobić remont i kupić nowe meble. Początkowo Rita proponowała kredyt, ale wyliczyli, że byłoby to zbyt drogie. Lepiej już tak, a męczenie się z najemcami już im zbrzydło. To coś popsują, to nagle oznajmią, że się wyprowadzają. Trzeba szukać nowych, a potem sprzątać po nich i koniecznie coś naprawiać. Raz nawet musieli kupić nową sofę. Pies przegryzł starą.
A lokatorzy wyszli po cichu, zostawiając po sobie bałagan. Ostatecznie sprzedali mieszkanie żony, a mieszkanie męża dali do porządku i nawet pojechali na urlop. Córeczka już podrosła, chodziła do przedszkola, a żona wróciła do pracy. Życie rodzinne zamieniło się w rutynę. Małżonkowie dawno przywykli do siebie, pojawiło się wiele domowych obowiązków, pogrążyli się w pracy, opiece nad córką, domowych obowiązkach. Michał wręcz zaczął być zafascynowany pieniędzmi. Często brał dodatkowe zlecenia i przepadał w pracy. Prawda, zarabiał też przyzwoicie. Żony zbytnio nie ograniczał w wydatkach, chociaż Ricie i jej własne pieniądze wystarczały. Dzieci więcej nie planowali. Ale gdy córeczce było jedenaście lat, dowiedzieli się, że jest w drodze kolejne dziecko. Żona dobrze wczuła się w rolę matki. Całkowicie poświęcała się dziecku, bo mąż wiecznie pracował, wracał do domu zmęczony, rzadko gdzieś razem chodzili. A wieść o kolejnym dziecku Rita przyjęła z entuzjazmem. Tymczasem mąż nie był z tego zbyt zadowolony, nie chciał kolejnych bezsennych nocy i ograniczeń. Liczył już, że nie będzie więcej obciążeń. Prosił żonę, by dokonała aborcji, ale ona odmówiła. I tak na świat przyszedł syn. Dla matki stał się on promieniem światła i sensem życia, bo z mężem dawno nie było już żadnych czułych uczuć. Mieszkali razem. Ale jakby każde z nich żyło własnym życiem. Dzieci dorastały, rodzice oddalali się od siebie, nawet przy stole nie mieli o czym porozmawiać. Michał zapyta dla towarzystwa, jak minął dzień, ale sam odpowiedzi nie słucha. Podobnie z dziećmi. Zainteresuje się, jak w szkole, w przedszkolu, wszystko dobrze i tyle. Syna nigdy nie odprowadzał ani nie odbierał z przedszkola. A gdy poszedł do szkoły, ojca raz tylko udało się tam zaprowadzić. I to dlatego, że go zawstydzili. Dzień Obrońcy Ojczyzny. Przecież jesteś mężczyzną, pokaż się choć raz w szkole. Pokazał się i zapomniał, choć przynajmniej dowiedział się, gdzie uczy się syn. Przez jakiś czas Rita pracowała na dobrym stanowisku. Dobrze zarabiała, ale była wycieńczona. Była na granicy wytrzymałości, a utrzymywała ją tylko pensja. Ale gdy skończył się drugi urlop macierzyński, postanowiła zmienić pracę. Znalazła zatrudnienie w fabryce jako kontroler jakości i była z tego zadowolona. Trochę straciła na zarobkach, ale za to mniej się nerwowała. Koleżanki już nie zazdrościły Ricie, a za każdym razem, gdy z nią rozmawiały, próbowały jej otworzyć oczy. Mówili, że mąż chodzi na boki, tylko z wyglądu jest aniołem, ale ją oszukuje. Rita wzruszała ramionami i milczała w odpowiedzi. Nalegających prosiła, by nie wtrącali się w jej życie. Teraz za plecami, a czasem i prosto w twarz.
Nazywali ją głupią. I jak jej jeszcze nie nazwać, skoro nie widzi, że mąż chodzi na prawo i lewo. Gdyby był milionerem i zarabiał kokosy, to jeszcze by jakoś zrozumieli. Ale to przeciętny facet. Jego zarobki niewiele przewyższają jej, a ona mogłaby znaleźć lepszą pracę. Stopniowo krąg znajomych Rity się ograniczył. Jedni przestali się z nią zadawać, bo była głupia, inni mieli własne problemy. Nie wszyscy mają rodziny, obowiązki, a z mężem rzadko gdzieś wychodzili. Michał nadal ciężko pracował w tygodniu i w weekendy, ale wyglądał na zadowolonego. Żonie mówił, że jest żywicielem rodziny, a praca sprawia mu przyjemność. Wiadomo, jaką ma pracę i jaką przyjemność. Mogłyby powiedzieć koleżanki, ale Rita i tak starała się z nimi o mężu nie rozmawiać. Kobieta miała też inne tematy do dyskusji, jak syn i córka. Każde z nich odnosiło sukcesy, było czym się pochwalić. Później zamieszanie, córka szukała uczelni na studia, a matka razem z nią przeżywała to. Ojciec nie ingerował, to nie jest męska sprawa, on wypełnia swoje obowiązki, daje pieniądze na zakupy. Spoglądając wstecz, Rita widziała trudną drogę, którą przeszła do swoich czterdziestu dwóch lat. Budowała wszystko krok po kroku, mając nadzieję, że rodzina przetrwa wszystkie życiowe trudności. Ale jej oczekiwania się nie spełniły i rozumiała, że musi coś zmienić. Gdy synowi skończył się dziesięć lat, mąż podarował mu kolejny prezent. Wysłał go z przyjaciółmi na laserowy paintball, a sam z żoną poszedł do kawiarni, by tak naprawdę poważnie porozmawiać i uczcić tę okrągłą datę. Sam fakt, że zdecydował się pójść z żoną do kawiarni, budził podejrzenia. Ale Michał wyjaśnił, że ostatnio nie mają okazji, by być sam na sam i szczerze porozmawiać. Chce to naprawić, są sprawy do omówienia. Potem siedzieli i nie wiedzieli, o czym rozmawiać. Michał najwyraźniej dobierał słowa, a żona mu w tym nie przeszkadzała. Nie widziała potrzeby, by zaczynać pierwsza. To on chciał poważnej rozmowy. Później jedli i omawiając różne błahostki. Jedzenie i wystrój kawiarni. Gdy tematy się wyczerpały, zapadła cisza. Chcę się rozwieść, po minucie milczenia oświadczył Michał. Spoglądał na żonę z obawą, oczekując jej reakcji. Prawdopodobnie uznał, że teraz urządzi mu scenę lub zrobi coś radykalnego. Ale Rita patrzyła na niego i milczała. Sama widzisz, jaka przepaść między nami powstała, kontynuował Michał, obawiając się, że zacznie go o coś oskarżać. Żyjemy jak obcy ludzie, po prostu przywykliśmy, a także ze względu na dzieci. Brak radości. Zarabiamy tylko pieniądze, ale po co, nie wiadomo, żeby wszystko dostały dzieci. Dla siebie prawie nie żyliśmy. Chcę rozwodu. Muszę znów poczuć smak życia.
Michał, jeśli tak trzeba, to tak niech będzie, spokojnie odpowiedziała Rita. Michał najpierw się zawahał, już przygotował się na ostrą reakcję. Miał wiele usprawiedliwień w zanadrzu, ale został zaskoczony. Na szczęście. Bez awantur podobało mu się bardziej. Być może, gdyby ta rozmowa nie odbyła się w kawiarni, żona zaczęłaby krzyczeć, ale na wszelki wypadek się zabezpieczył. Teraz nabrał odwagi i już pewniej powiedział, że skoro nie ma żadnych sporów, żona może się spakować, on jej nie będzie przeszkadzał, dziś nie wróci do domu. Wrócę jutro, a ty zostaw klucz pod wycieraczką, powiedział. Michał uważał, że lepiej rozejść się w ten sposób i już więcej bez wyraźnej potrzeby się nie spotykać. Mieszkanie jest jego, roztropnie kupił je przed ślubem, więc żona nie może rościć do niego praw, ale na wszelki wypadek przypomniał jej o tym. Na podstawie jej milczącej zgody uznał, że jest w szoku, dlatego tak spokojnie reaguje. Nawet nie martwiło go, gdzie ona z synem będzie mieszkać. Teraz jest dużo mieszkań do wynajęcia, znajdziesz sobie coś, powiedział pewnym tonem, dając do zrozumienia, że jednak pomyślał o losie byłych bliskich osób. Zresztą żona miała też dobre koleżanki, mogły ją na jakiś czas przygarnąć. Michał cieszył się, że zdecydował się na ten krok i następnego dnia przyszedł do swojego mieszkania z towarzyszką. Nie wątpił, że żona wyszła, spełniając jego prośbę, ale pod wycieraczką nie znalazł klucza. Najpierw się zdenerwował, a potem uśmiechnął. I tak trzeba będzie wymienić zamki, więc ten klucz jest całkowicie bezużyteczny. Mężczyzna próbował otworzyć drzwi swoim kluczem, ale zamek nie ustępował. Po kilku bezskutecznych próbach drzwi niespodziewanie otworzyły się od środka. Nie rozumiem, groźnie patrzył na zdezorientowanego Michała rosły mężczyzna. Mam ci przyłożyć albo sam się wynoś, ścisnął pięści. Ale Michał poinformował, że to jego mieszkanie i ma prawo wyrzucić stąd obcych ludzi. Rosły mężczyzna twierdził jednak, że to jego mieszkanie i to on tu jest obcy. Nieznajomy zachowywał się pewnie siebie. Mąż próbował dodzwonić się do żony, ale ona nie odbierała. Musiał odejść z niczym. Nie pozwolono mu wejść do mieszkania, powiedziano, że nie ma tam żadnych obcych rzeczy. A jego nowa ukochana nie mogła go u siebie przyjąć. Ona właściwie liczyła na to, że będą mieszkać w jego mieszkaniu. Musiał prosić o nocleg u przyjaciela. Następnego dnia Michał poszedł pod bramę zakładu, w którym pracowała jego żona. Czekał, aż przyjdzie, ale bezskutecznie. Poszedł do działu kadr. Wyszedł stamtąd bardzo blady. Okazuje się, że żona już od prawie roku tam nie pracuje. Została jeszcze jedna możliwość, by dowiedzieć się, gdzie jest żona. Poszedł do szkoły syna i tam spotkała go kolejna przykra niespodzianka. Okazało się, że syn już od dwóch lat tam nie uczęszcza. Zadzwonił do córki, ale ona powiedziała, że nic nie wie. Niech sami się z tym rozliczą.
Ona nie ma na to czasu i rozłączyła się. Ponieważ córka uczyła się w innym mieście, ojciec nie widział sensu jechać do niej, więcej nie widział żony. Rozwiedli się bez jej obecności. Kilka razy chodził jeszcze do mieszkania, mając nadzieję, że to jakieś nieporozumienie. I że mężczyzna, który twierdził, że jest prawdziwym właścicielem jego mieszkania, to nie jest prawda. Ale dostał po uszach i uciekł jak szczeniak. Dowiedział się, że mieszkanie faktycznie już do niego nie należy. Zaczął sobie przypominać, że gdy córka poszła na studia, on miał kolejny burzliwy romans. I żona nie w porę dręczyła go swoimi problemami. Coś tam córce było potrzebne, albo jedź do niej, albo podpisz papiery. I podstawiała mu jakieś zaświadczenia, wyciągi i inne bzdury, bez których nie można było dostać się na studia. Żeby go nie ciągnąć za każdym razem, żona zaproponowała, żeby wystawił jej pełnomocnictwo ogólne. Wtedy ona będzie mogła wszystko podpisywać w jego imieniu i nie będzie go więcej niepokoić. I tak właśnie zrobił, tak jak go prosiła. Wyszło na to, że własnoręcznie pozbawił się całego majątku. Michał został sam na ulicy, pozbawiony absolutnie wszystkiego. Najwyraźniej żona od dawna do tego dążyła i oszukiwała go przez kilka lat. Chociaż gdyby nie biegał za innymi kobietami, wiedziałby, co się dzieje w jego rodzinie. Ale najbardziej przykre w tym wszystkim było to, że nowa towarzyszka, dla której zdecydował się odejść od żony, go porzuciła, gdy zorientowała się, że nie będzie mieszkania. Rita nie była głupia, wszystko rozumiała i starannie przygotowywała swoją zemstę. Morał tej historii jest taki, bójcie się zranionych kobiet. Lepiej ich nie ranić. Dziękuję, że wysłuchaliście tej historii do końca. Proszę Was o wsparcie kanału, klikając w przycisk Lubię to. Nie będzie to dla Was dużym wysiłkiem, a dla mnie jest to bardzo ważne. Do następnego spotkania.